Witajcie w nowym vlogu. Dzisiaj się zajmę czyszczeniem tapicerki bocznej w maluszku, bo no niestety, ale jest brudna. Tak samo z tamtej strony. Zdemontuję, zabiorę do domu. Będę w domu, to pokażę Wam, jakie mam. Jeden to mam taki płyn w sprayu, kiedyś jak byłem w Polsce, to kupiłem do tapicerki, ale też spróbuję, bo słyszałem, że zwykła woda z mydłem czyni cuda. Rozkręcimy to. Laura jest pomocnik.
Tak.
Dzisiaj jest sobota, więc nie ma szkoły. Teraz patrzę, jak to idzie. Kiedyś tutaj to rozbierałem. Kiedyś. Kiedyś dawno temu to było. To wyszło. Tu powinna być taka chyba. Tutaj powinna być taka właśnie taka zawleczka, którą się powinno cofnąć, ale no już wyszło. O. Taka zawleczka jest tutaj do korbki. O, już zdemontowane. Teraz to powinno być na takich chyba, na zatrzaskach. Chyba że no. O, tu jest w tym, dobra. Muszę tylko tutaj znowu jeszcze musi wypięte. O, jest wypięte. Teraz chyba leciutko powinno być. Tu nie trzyma, tu nie trzyma, więc co tutaj jest jeszcze? Nie, to po prostu trzeba będzie na dole. Na dole podważyć leciutko i to. Jeden boczek mamy zdjęty.
O, pokażemy wam, jak lekki jest maluch.
O, muszę cofnąć maluszek. O.
Tak właśnie cofa się maluchem.
Maluch jest leciutki, można go samemu przepchnąć. Jak nie ma jakichś tam większych górek oczywiście.
Dobra, teraz się zabierzemy do prawej strony.
Drugiej.
Prawa strona taka w miarę jest czysta,
Nie za czysta.
ale nie za czysta do końca.
No właśnie, można by potrzebować
Teraz zrobimy.
najpierw śruby tutaj, które może teraz pójdzie.
No nie.
Nie idzie.
Nie idź.
Druga strona poszła tak w miarę.
Trzymało mocno.
Wow, udało się.
Trzymało mocno.
Pięknie udało się.
Dwie śruby na krzyżak. Dobra, poszła. Poszła. Poszła.
Hi, Laura.
Dobra. Tak.
Trzymam go.
Teraz gdzie on stał, żeby...
Tu. Tutaj stał? Dobra, szukamy.
No i nie ma zawleczki, no.
To jest właśnie wielki problem.
Ja nie wiem, gdzie ta zawleczka poleciała. Ta majda jest.
Nie mów tak na siebie.
No i dobra, są dwa boczki. W domu spróbujemy, czy to mydło z wodą fajnie czyści. No i ten drugi środek. Zawleczkę właśnie znalazłem, więc fajnie. Jestem w domu. Boczki dwa zdjęte. Tam słyszeliście, że zawleczkę zagubiłem, ale już ją znalazłem. No i teraz zabierzemy się do czyszczenia tych boczków. No ta tapicerka ma prawie 25 lat, więc szkoda by było, żeby ją zniszczyć, no ale mi się wydaje, że będzie dobrze. Tu mam przygotowane narzędzia. Gąbka, szczoteczka taka do rąk. Tutaj przygotowałem taki roztwór z mydła, biały jeleń. Słyszałem, że to mydło jest dobre, ono dobrze czyści materiały. No jest takie delikatne i zawiera jakiejś tam chemii. Szkło powiększające to niepotrzebne. Miskę ciepłej wody. Ale też tutaj mam taki specyfik. Kiedyś kupiłem tam w Polsce do tapicerki. Tak jak tutaj jest napisane. Dobra, i zaczynamy.
Odczekamy chwilę. Tutaj jest napisane, żeby chwilkę zaczekać i zacząć to prać, czyścić zwilżoną taką gąbką. No ja mam tylko taką, nie mam tam innej, więc zobaczymy, czy to w ogóle coś zadziała. Mam też jeszcze do tego oczywiście odkurzacz, taki przemysłowy, którym po prostu wyciągnę tą wodę. Nie będę czekał, aż to wyschnie, tylko za każdym razem, kiedy będę używał tego mydła lub tego sprayu, będę odkurzaczem po prostu ściągał to zabrudzenie z tą wodą. No i okej. To jest przeczyszczone, odkurzone, wyciągnięta ta woda z tym brudem. Teraz tą stronę zrobimy jeleniem. Biały jeleń pokaże, co potrafi. Mam nadzieję, że to pomoże. Biały jeleń to pomoże. To pokaże, co potrafi. O. Robię to w domu, na podłodze. Nie mam specjalnego miejsca przygotowanego na takie rzeczy. No i bym powiedział, że ta jedna tapicerka jest gotowa. Teraz musi przeschnąć. Jeszcze trochę odkurzaczem pościągam wodę. No i zobaczę, jak ona całkowicie wyschnie. A teraz się zabieram tutaj za tą następną. Tapicerka druga jest wyprana. Tak to wygląda. Tutaj w tym miejscu, nie wiem, jest jakieś przebarwienie. Próbowałem to tym płynem tutaj, odplamiaczem, to wyczyścić, no ale widać jest ten ślad. Nie wiem, może to było przez poprzedniego właściciela, czyś było to, nie wiem, ubrudzone jakimś ciężkim smarem i po prostu to tak zostało. No nic, no.
No, wszystkiego dobrego życzę wszystkim. Miłego weekendu. Na razie, hej.